Główna różnica między wersją Pro a wersją zwykłą to większa bateria, a zatem większy zasięg. Jeśli potrzebujesz większego zasięgu niż dwadzieścia pięć kilometrów, wybierz wersję Pro. Jeśli masz sto dziewięćdziesiąt siedem centymetrów wzrostu, dobrze by było, gdybyś przymierzył się przed zakupem do hulajnogi, którą chcesz wybrać. Jeśli chodzi o wagę, większość producentów zaniża ten parametr i hulajnogi zdecydowanie wytrzymują większe obciążenie. Hulajnogi elektryczne, włączając to oczywiście M trzysta sześćdziesiąt pięć, nie są wodoodporne. Jedynie chlapoodporne. Jest to bardzo istotna różnica. Drobny deszcz owszem, ale nie polecamy topić jej w głębokich kałużach. Jeśli szukasz hulajnogi do pięciu tysięcy, polecam model Speedway Mini cztery lub jako alternatywę model zero dziewięć marki Falcon. Jeśli szukasz czegoś bardziej ekstremalnego, ciekawą alternatywą będą sprzęty z linii Dualtron marki Mini Motors. Hulajnogi Xiaomi wychodziły z dwoma typami zaczepów, aluminiowym i stalowym.
Dwa lata. Eee, to też się wiąże różne sposobienia z energii, kierownica, czy kierownica.
Jeżeli masz w hulajnodze zaczep stalowy, problem Ciebie nie dotyczy. Jeśli aluminiowy, udaj się do serwisu na konsultację. Jak to sprawdzić? Przyłożyć magnes.
Balansowanie ciała. Tak, to jest.
W mojej ocenie najciekawsze alternatywy to hulajnoga Xiaomi M trzysta sześćdziesiąt pięć oraz Segway Ninebot. Dlaczego? Stosunek ceny do jakości oraz parametry jezdne.